Przybyła do mnie świeża prenumeratka od studia J G ze sklepu Yatta i podejrzewam, że jest to tytuł, na który bardzo wielu z Was czeka. Jest to oczywiście Projekt Cosplay tom dwunasty. Ja zamówiłam ten tytuł oczywiście w edycji przedpremierowej, do której były liczne dodatki, w tym taka oto przepiękna kartka z Marin w formie takiego instagramowego posta, polajkowanego aż osiemset dwadzieścia sześć razy, ale star of the show tego wydania to oczywiście jest manga i ekstra dodany do tego booklet. Spójrzmy, czy warto było czekać tak. Uuu, mhm, mhm. Już wiem, że było warto. No ja nie wiem, czy tego mi internety nie zbanują, szczerze mówiąc. O, tu jest wreszcie kadr, który mogę wam pokazać bez obaw. O, i drugi obrazek, który myślę, mogę wam pokazać bez obaw. A na samym końcu przewodnik po Ikebukuro.